Kochani, dzisiaj będę nagrywać, no może i camping. No, wiecie co? Dzisiaj będę nagrywać camping ogólnie. No i zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ja trochę jestem zmęczona, ale mogę grać. Okej. Okay. Więc wchodzimy w grę. Teraz. Okej. Okay. Coś tu o. No i zaraz wejdę w grę. Poczekajcie. Jeszcze nie weszłam, tylko musimy się załadować. Okej, ciekawi mnie, jaki kolor sobie wybrać. Może żółty? No nie wiem. Nie wiem, czy wiedzieliście, bo ja ogólnie lubię taki jasny niebieski kolor, nie? No bardziej to jest taki morski, ale nie ma, więc wezmę sobie jasny niebieski. Dobra. Ale mnie tutaj laguje, dobra. Co tutaj mamy? Okej. Kiedyś grałam w tą grę na moim starym koncie. Um, ogólnie no musiałam się niestety wylogować, bo coś się stało. No, a wtedy tu miałam ten dom. Ten domek. Ale no. Ostatnio chyba wiedzieliście, no bo nie wiem, no czy macie Robloxa, ale na pewno macie, bo wtedy była ostatnia awaria, nie? Awaria Robloxa i musieli za zamknąć Robloxa na kilka dni. I wtedy no z zgubiłam swoją jakby kartkę z jej hasłem, nie? I potem już, no, wiecie, no nie mogłam po prostu już no wpisać sobie, bo zapomniałam, jeszcze kartkę zgubiłam i no, już. A miałam to Robuxy wszystko. A teraz już moja mama nie chce kupić Robuxów i już jest, i już jest siara. <laughs> A wiem, trochę dziwnie wyszło. Ale jeśli wy to oglądacie, no, no to, no to byłoby fajnie. No bo wiecie, bo to już ten... Ach, to nieważne, dobra. Yy, teraz może musimy teraz sobie, ja sobie rozłożę namiot. No tylko nie wiem gdzie, może tu? Wow. Serio ktoś sobie tam rozłożył namiot? Ej, ja też to zrobię. Haha. Chyba? Nie. I tak po co już nawet. Dobra. E, rozłożę go tutaj przy ludziach.
Tu już nie ma miejsca. Nie no. Błagam, tu jest jakieś mało miejsca. Dobra, rozłożę tu, mnie jeszcze nie obchodzi. Żebym miała swoje dużo mie- dużo swojego miejsca. Tak, tak, żeby miała, no to sobie rozłożę tu. Okej. Okej, mam jednak dużo miejsca. Więc teraz sobie rozkładamy tabliczkę. I ogień może tu. Okej. Teraz biorę to. I te krzesła. Tą maszynę może tu postawić. Może tu sobie postawię tak idealnie będzie. Te krzesła sobie, no ten stół ogólnie sobie tutaj postawię. Co? Co się z nim stało? Ej. Dobra, y, już będzie ten stół tylko. A właśnie, jeszcze drugie krzesło i to, to. No, a potem, jak już to rozłożę, to potem pójdę na ryby. Yy, jak... No, a w sumie później to... Yy, później to zagram coś innego. Okej? Okay? Yy, no. Więc tak. Yy, więc ogólnie... No takie te, wiecie. Coś tam wymyślę. Coś tam wymyślę do zagrania. Yy, dobra. Biorę wędkę, światło. No. Teraz to tutaj... Nie wiem, czy graliście kiedyś w camping, ale to tutaj już mam dziesięć pianek, nie? Potem mogę je zebrać, jak już będę miała sto i potem dostanę jakby sto pianek. Teraz mam na dole jakby sto pięćdziesiąt, nie? No to wtedy dostanę dwieście pięćdziesiąt, no bo plus sto. E, dobra, to tak. To już będę łowić ryby. No. Czy co nie? Ja, ja muszę wziąć kajak, nie? To będzie już takie... Biorę już ten kajak. Yy, tu, uf, dobra. O! Ale tutaj już ktoś wędkował dużo. Wow. Wow. Jak dużo. To ktoś wędkował. Dobra, tam widzę jakąś rybę. Nie. Chodźcie tu.
Dobra. Łapię. Jest, mam jedną. I dostaję pięć pianek. Dobra. No w sumie no nie wiem, czy graliście, ale łatwo spróbować tą grę. Ona jest fajna. Dobra. Tam widzę coś. Jak zauważycie takie bąbelki, no to musicie po prostu brać. Okej? No. Dobra. Yy, poszukamy trochę, żeby... No, moja ryba musi brać. Yy. Nie. Nie bierze jednak. O Jezu, jak to szybko leci. Dobra, tu jest. Tu jest. No. No. Jest, no prawie ją miałam. No, dobra. Mam ją. Ale duża ta wielka była. Tylko wielka. Jaka ryba wielka. Dobra. Eee... Dobra. Powinno łapać już. No. No łap no ryba. Dobra, jednak nie chcę łapać. Yy, no ja nie chcę być zaproszona nawet. E, dobra. O, to, tam widzę bąbelka. Dobra. Yy, no nie, no one są wszędzie normalnie. Czy można nadążyć za nimi? Dobra. O, od razu łapała. Nie, no, no chodźcie tu. O, tu jest w telefonie. Łapie ryba, widzicie? Ło. Dobra.
Jest, ale to by było mało, o Jezu. Ej. Dobra, wiecie co? Nie, już nie. Tutaj. Wiecie co? Może... Może zagram jeszcze coś innego. Teraz już mi się to, to, to trochę znudziło. E, sobie zagrać. Dobra. E, tak serio to nie wiem co. Ale wiecie co? Może... Nie wiem. Czekajcie. No to ja zaraz... To ja zaraz przyjdę, okej? Dobra, już jestem. E, ogólnie to musiałam tylko wejść w tą grę. No i... No wiecie, grę, nie? No. Y, dla mnie to ona jest bardzo fajna. Y, wcześniej to mi się coś zlagowało bardzo mocno w tej grze i musiałam ją odinstalować. Nie no, błagam, tylko nie to. No. No musiałam ją niestety wtedy odinstalować. A mi się ten... W sumie no dla mnie to jest źrebak, jest bardzo fajny, co wcześniej się urodził. Ale dobra. Tu... Dobra, nie no. Wiecie co? Ja zaraz wrócę. Dobra, już wróciłam. O! Fajno, że się tu stałam. No dobra. E, ogólnie... Wiem, pewnie was ciekawi, dlaczego no nie mogę zbudować tej stajni, nie? No bo... A to zaraz wam pokażę. O, dobra. E, dobra, e, no bo tak. E, nie mogę niestety zbudować tej stajni dla tego konia małego. E, no bo... No bo mam jakby za mało tych goldów, nie? Tych, wiecie, no tych złotych, no tych jakby monet, nie? No, e, tego czegoś złotego. I to kosztuje sto, a ja mam tylko pięćdziesiąt, nie? I teraz właśnie muszę zbierać. No, i tak... E, no. E, I ogólnie to... E, tutaj mam no kilka zadań, potem będę się ścigać. Ogólnie, no nie wiem, czy wy lubicie się ścigać, jak macie tą grę. Ale jak nie macie, to warto spróbować, serio. To jest fajna, bardzo fajna gra.
Może i tak na początku nie wygląda może za fajnie dla was, ale może się przydać, nie? No nie przydać, tylko wiecie, o co mi chodzi, nie? No. E, dobra. Yy. No więc tak, więc teraz muszę... Ogólnie no wtedy to byłam już nawet na dziesiątym poziomie, ale wtedy to już mi się bardzo mocno lagowało i niestety nie mogłam nic robić i miałam... No serio, no, miałam bardzo dużo koni fajnych, ale to niestety nie. Dobra, teraz ciekawe, na którym miejscu będę, to sobie konia wybiorę. Eee, jakiego tu konia? Wezmę tego. Dobra. Ciekawe, jakie miejsce. Eee, dobra. Yy. Tak, to jest najlepiej, tak! Ej, to jest najlepsze.
We're underway here at Three Oaks.
To jest najlepsze, że mogę być tutaj na pierwszym tym.
Stormy Sunbeam shows good early tone. Sudden Traitor is also in the run.
Dobra, muszę sobie przyspieszyć niestety.
Sudden Traitor keeping the front.
Się, dobra, to...
Military Marvel gathering momentum.
No.
Baronet's Bandit contending for position.
Nie, teraz muszę trochę zwolnić niestety.
Infinity Powder in fourth.
Tak kreska mi robi, że...
A length behind, it's Stormy Sunbeam. Star Snowball putting on the pressure.
Dobra.
eight hundred to gallop, it's Military Marvel. Sudden Traitor in second place. Just has a margin over Baronet's Bandit.
Dobra. E,
Baronet's Bandit with a brilliant turn of foot. Military Marvel controlling the race.
ta kreska mi daje więcej prędkości.
Sudden Traitor scraping the paint off the rails from Infinity Powder.
Nie wiem, czy nawet macie tą grę, ale serio, to bardzo dużo ludzi jej ma.
Just ahead of Baronet's Bandit. Stormy Sunbeam in seventh spot.
To jest bardzo, no nie przydatna, ale bardzo fajna gra, wiecie.
Dull Destiny next. Military Marvel still in first place. Sudden Traitor building up stamina for the final sprint. One length away, it's Infinity Powder.
Dobra, coś jest tutaj yy, przede mną.
Military Marvel maintaining the lead. Sudden Traitor scraping the paint off the rails. Next, it's Infinity Powder.
Teraz, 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 teraz.
Military Marvel in first spot. Infinity Powder in second place.
Że tylko...
Up against Sudden Traitor.
Dobra, i tak będę na pierwszym miejscu.
Sudden Traitor wins. Military Marvel in second place.
E, dobra, e, więc no, wygrałam.
Infinity Powder in third.
E, o, dużo pieniędzy dostałam. Dobra. E, nie chcę jeszcze raz wyścigu. E, dobra. A teraz muszę tylko... O, znów trum trum. Nie no. E, dobra.
To mój koń już ma czwarte miejsce. Nie miejsce, o Jezu, czwarty level. Przepraszam. E... Dobra. Już to jakieś będą zadania dla mnie. E, niestety za kilka minut już będę musiała kończyć. Jak wiecie. E, no. Ogólnie. E, to tak. E, to co jest? E, dobra. Czego oni znowu chcą? E, to ja może zagram... Nie no, czekajcie. Tylko jeszcze sorry, kilka minut zostało i wtedy już... Dobra, to już wiem co, co trzeba to zrobić. Eee, ulepszę sobie tego. A tu ulepszę sobie... Teraz nie. Dobra, skipuję. Tu sobie muszę to zrobić. Skip. No tu. Jeszcze i tu. Dobra. Eee, więc tak. Teraz zrobię na tym. No. E, dobry, już mam trzeci level. Spoko. E, to jeszcze tu. I już. No. E, dobra. To teraz tylko tu. Nie no, źle weszło, dobra. E, no. Nie, co ja zrobiłam? Nie, serio muszę? Nie. Nie. Nie, nie chcę sprzedać żadnego konia. Ja moje, moje, ja, ja kocham moje konie także. Ja ogólnie no, kocham konie i... Już nie mam koni, ale... O, ale na pewno będę kiedyś miała. W sumie to w Polsce mam jednego. Jestem teraz w Szwecji, mieszkam. Hmm. Nie, zaraz.
Nie, o. O, jaka ja głupia jestem, miałam w Polsce. Sorry, gdzieś indziej miałam. Eee, chyba. Nie, nie pamiętam ogólnie. Nie pamiętam za dużo. Ale coś tam. Mm. W sumie to umiem jeździć na koniu. No wiecie, no tak naprawdę, na, no, na w realnym życiu, nie? Eee, dobra. Będę musiała kończyć więc za chwilę. Za jakieś dwadzieścia jeden minut. No, e, i tak. I... I wiecie co? To, ej, teraz mogę kupić tu stanie. Tak, dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, do konia. Ej, wiecie co? I teraz tak szybko może wiem. <laughs> Wiem, co zrobię. Wiem. Eee, zrobię małe, małego konia zrobię. Ej, to będzie tak, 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 tak. Ej, to będzie dobre. Już zrobię tak. Tak, tak. Wow, ale ono jest piękne. Wow. Normalnie wow. Dobra, to u mnie już jest ogólnie jak pyta... No ogólnie jak nie wiecie, która godzina jest już u mnie, to tak, to jest... Y, ogólnie to jest już poniedziałek. Niestety to jestem chora. No trochę jeszcze jest, jestem chora. Ogólnie to jest poniedziałek u mnie i jest dziesiąta pięć. Bo ja, ja ogólnie już jestem sama w domu. No. Zawsze jestem sama w domu. Nie, no, tak co, co rano, nie? E, dobra, to już będę musiała kończyć ogólnie za dziesięć minut, nie no. Nie, dobra. E, zrobię sobie teraz małego konia. Dobra, e, to jaki tutaj sobie wziąć jakiego... Tego bym chciała wziąć, ale to jest star klub i ja nie mogę. Albo? Nie, nie mogę, sorry. Dobra. E, dobra, to wezmę na przykład... Nie wiem, na, na jakiego serio, nie wiem, nie wiem. Ej, dobra, to wezmę na przykład... Dobra, to wezmę tego i tego. Dobra, to...
Nie. No serio, nie, nie, błagam, nie. Dobra, muszę jakieś zadanie wykonać. To co wiem. Yy. Dobra. Yy, co tutaj zrobić? Dobra, no to to się chyba da zrobić, nie? Yy. No. Dobra. Dobra, ja zaskipowałam. Yy, to na szybko teraz. Nie, już kilka minut zostało. Nie, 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 błagam, nie. Dobra. Yy, teraz ogólnie mogę już dostać. I mogę zrobić tego konia w końcu, nie? No. Yy, dobra. Yy, teraz zrobię sobie konia. Nie? Ten plus ten to był chyba. Ono. Yy, dobra. Ale to będzie teraz. Nie, nie mam tego. Nie, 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 nie. Dobra, ten plus. Yy, ten z tym, dobra. Zobaczymy, jaki mały będzie. Dobra, zobaczymy. Ale słodziak, ej. Jaki słodziak jest z niego. Ale fajny. Ej. Serio, on jest taki fajny. Co? dwieście pięćdziesiąt, ale na szczęście to mogę. Oh, z pieniążkami, dobra. Eee, eee, to ja może za wa-, do was za chwilę wrócę, okej? To pa. Dobra, to już jestem. Eee, teraz muszę tylko tu. I dobra. Eee, zobaczymy, jaki mały wyjdzie. Jaki on wyjdzie. Ej, on serio fajny. Ej. Ej, serio. Mam pięć koni. No. Ej. Ale fajnie. No, ogólnie to możecie pisać w komentarzach, jaki wam się nie podoba. Albo no ogólnie jakiego mam sprzedać. No widzicie też na dole ceny, nie?
Te dwa konie jeszcze mają zero, bo one są dopiero, wiecie, nowe. Więc możecie pisać w komentarzach. No jaki ogólnie, jakiego mam sprzedać? Jaki wam się ogólnie nie podoba? Z tych trzech tutaj, nie? No i to ja już ogólnie będę kończy, kończyć, to... No to ogólnie to pa. Cześć, widzimy się w następnym filmiku. Pa. Pozdrawiam was wszystkich.